Już po raz dziewiętnasty odbyły się regaty żeglarskie w Nowym Duninowie. Choć pogoda nie dopisała, do regat zgłosiło się wielu wodniaków.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki. Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość, hej, policz góry tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki. Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość, hej, policz góry tam, jaki znowu zmyło kram.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik,
Hej, hej, roluj go.
zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera.
Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość, hej, policz góry tam, jaki znowu zmyło kram.
Myślę, że nie będą gorsze od ubiegłorocznych regat. Organizatorzy postarali się o wszystko, żeby te regaty przebiegały w sposób prawidłowy, przede wszystkim bezpiecznie. Przygotowaliśmy wiele, wiele atrakcji, nie tylko dla żeglarzy, ale również dla gości, dla mieszkańców powiatu płockiego, szczególnie gminy Nowy Duninów. Myślę, że warto również i w tym roku być na regatach w Nowym Duninowie, bo to jest impreza flagowa północnego Mazowsza. Jest to impreza, która wpisała się w kalendarz. Niektórzy mówią, powiem nieskromnie, że to jest najlepsza impreza na północnym Mazowszu, żeglarska impreza promująca zbiornik włocławski, promująca gminę Nowy Duninów, jej walory przyrodnicze. Jest to impreza, która jest wszędzie odmieniana przez różne przypadki i mam nadzieję, że w tym roku, mimo chwilowego deszczu, będzie równie piękną imprezą łączącą wielu, wielu mieszkańców północnego Mazowsza.
Ile, ile załóg bierze dzisiaj udział w tych regatach?
To znaczy musiałbym policzyć, musiałbym policzyć, bo w tej chwili nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo są zgłoszenia porównywać do ubiegłego roku.
No tak mniej więcej porównywalnie do ubiegłego roku.
Myślę, że poprzez tego typu imprezy możemy promować to, co jest piękne na wodzie, czyli żeglarstwo, nasze żeglarstwo północnego Mazowsza. Myślę, że zbiornik włocławski jest tym dobrym obiektem, gdzie można rozwijać tą dyscyplinę sportu.
Wójt gminy Nowy Duninów ma jakiegoś faworyta?
Nie, ja raczej ogólnie.
Pan to Płock zdaje się, Petrochemia.
Ja, ja raczej kibicuję ogólnie wszystkim. Dla mnie wszyscy są zwycięzcami, wszyscy są wielkimi fachowcami w tej dziedzinie sportowej i myślę, że tak należy patrzeć na tą dyscyplinę sportu, że rywalizujemy, ale rywalizujemy w sposób taki fair play. I oczywiście no, będą wygrani, ale to jest najmniej istotne. Ważne jest, że jesteśmy, ważne jest, że tą imprezę cyklicznie rozwijamy w Nowym Duninowie.
No i ważne jest, żeby wszystkie załogi wróciły do kei.
A tak, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Tu czuwają woprowcy, tu czuwa policja wolna, wodna, strażacy, strażacy, którzy WOPR, WOPR. Także, także myślę, że przy dzisiejszym wietrze nie powinno być niespodzianek, jakichś zagrożeń, niebezpieczeństw, niebezpieczeństw na wodzie i życzę żeglarzom, żeby bezpiecznie dotarli właśnie do portu tutaj w Duninowie.
Regaty żeglarskie dwa tysiące czternastego roku to dwunaste regaty żeglarskie o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego, czternaste powiatowe regaty żeglarskie o Puchar Starosty Płockiego i dziewiętnaste regaty żeglarskie o Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów. O tytuł najlepszego walczyć dziś będą zawodnicy w klasach T, T jeden, T dwa, T trzy, Omega. Głos oddaję wójtowi gminy Nowy Duninów, gospodarzowi regat żeglarskich w Nowym Duninowie, panu Mirosławowi Krysiakowi, którego witamy serdecznie gromkimi brawami.
Dziękuję serdecznie. Witam Państwa serdecznie na regatach żeglarskich w Nowym Duninowie. Uwierzyć trudno, że to już dziewiętnaste regaty żeglarskie w Nowym Duninowie. Wielu z Państwa startowało w pierwszych naszych regatach. Wielu z Was rozpoczynało przygodę z żeglarstwem właśnie w Nowym Duninowie. Witam Państwa szczególnie gorąco. Mam nadzieję, że jeszcze wiele wspólnych lipcowych regat w Nowym Duninowie przed nami. Od dwunastu lat współgospodarzem regat jest marszałek województwa mazowieckiego, honorowy obywatel gminy Nowy Duninów, nasz przyjaciel, pan Adam Struzik. Witamy pana, panie marszałku.
Jeszcze dłużej, bo lat czternaście, jest z nami kolejny gospodarz regat, starosta powiatu płockiego, przyjaciel gminy Nowy Duninów i jednocześnie patron wielu imprez wodniackich, pan Michał Bożko. Witam serdecznie, panie starosto. Regaty w Nowym Duninowie nazwali samorządowymi. To także za ich sprawą od tak wielu lat spotykamy się w Nowym Duninowie. Witamy współorganizatorów regat w Nowym Duninowie, przedstawicieli oddziału żeglarsko-motorowodnego P T T K Morka w Płocku, zastępcę prezesa oddziału pana Wiesława Gazdę, komandora klubu żeglarskiego pana Jana Kochanowskiego. Witam serdecznie przedstawicieli Okręgowego Związku Żeglarskiego w Płocku, zastępcę prezesa pana Cezarego Czarneckiego, członka zarządu do spraw szkoleń, który od wielu lat rzetelnie przewodniczy zespołowi sędziowskiemu regat, panu Stanisławowi Siedleckiemu.
Witam wszystkich obecnych tu wodniaków, miłośników nie tylko żeglarstwa, ale wszystkich innych sportowców wodnych.
dziewiętnaste regaty żeglarskie o Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów
Czternaste Powiatowe Regaty Żeglarskie o Puchar Starosty Płockiego.
I dwunaste o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego. Uważamy za otwarte.
uważamy za otwarte.
No, dzisiejsza impreza jest naprawdę bardzo wodniacka.
Panie sędzio, na czym będzie polegało sędziowanie tych dzisiejszych regat?
No mianowicie to są klasyczne regaty, klasyczne regaty. W związku z powyższym jest ustawiona trasa przy pomocy boi. Załogi wszystkie startują na tej trasie. I chodzi o to, że po procedurze startowej, kiedy wszystkie jachty wystartują, po prostu który się pierwszy zgłosi na mecie, ten oczywiście wygrywa. Zawody są zgodnie z taką formułą P P J K, czyli są w klasach T jeden, T dwa, T trzy, czyli są załogi podzielone na klasy, oraz omega, omega, tak zwana omega standard. No jeszcze jest taka klasa tu nasza wewnętrzna dla bardzo starych jachtów turystycznych, tak żeby one też miały możliwość ścigania się, klasa T. To jest tu tylko nasza lokalna trasa dla T, T jeden, T dwa, T trzy i omega.
Czyli T, T jeden i Omega.
Takie są klasy. No potem są oczywiście podliczane punkty, bo będą, najprawdopodobniej będą, będą minimum, będę starał się, żeby było minimum dwa wyścigi, no maksimum trzy. No pogoda na dzisiaj na zbyt wiele nie pozwala.
Jak w ubiegłym roku.
Tak, tak, no ale dzisiaj jest chyba gorzej niż w ubiegłym roku nawet pod tym względem.
A poza tym mamy jeszcze bardzo poważny problem dla żeglarzy, mianowicie bardzo niski stan wody. Bardzo niski stan wody, także jak zresztą widać, że wszyscy na jacht muszą tu zeskakiwać, a nie normalnie wchodzić, bo przy normalnym stanie wody to się wchodzi się na jacht, a, a, te, a tym razem niestety jest to przynajmniej jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów poniżej średniego stanu.
Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znasz. Bądź gotowy poprowadzę cię tam. Weź poduszy stary worek i ucieknij goli. Jutro wieczorem wezmę cię. Bądź gotowy dziś do drogi, nie myśli dnia. Bądź gotowy, zaprowadzę cię tam. Weź poduszy stary worek i do drogi muzyka. Jutro wieczorem przyjdzie czas. Nie pogania niebo królewny, nie pogania niebo tracę oddech, nie pogania niebo królewny, nie pogania niebo tracę oddech, nie pogania niebo królewny. Tylko dłużej nie wiem, uwierz siebie, tak pokonać się. To tak tu i teraz dzieje się. Śmiało tylko na jasny
No, to jest tak, że z tych dziewiętnastu już edycji, w tym dwunastu o Puchar Marszałka, raz jest piękne słońce, raz pada deszcz, ale wodniakom to nie przeszkadza. Powiedziałem, że dzisiaj jest taka prawdziwa wodniacka impreza, bo jest woda pod kilem, no i woda nad żaglami, także no niestety, ale to cóż, impreza jest organizowana co roku, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. No trochę dla widzów i tych, którzy nie pływają bezpośrednio trudne warunki, ale może się rozpogodzi chociaż po południu.
Najdłużej organizuje wójt gminy. Skąd ten pomysł, że marszałek województwa mazowieckiego dołączył się do tej inicjatywy?
No widać wyraźnie, że ten akwen nabiera coraz większego znaczenia, jeżeli chodzi o żeglarstwo, o sporty wodne. E, przypomnę, że dwadzieścia lat temu to tak naprawdę ten sport, chociaż uprawiany w samym Płocku, no to tutaj w Duninowie miał wymiar śladowy. Teraz po dwudziestu latach widzimy, jak rośnie znaczenie takich miejscowości jak Nowy Duninów, gdzie jest port, gdzie jest możliwość również zawinięcia, gdzie się rozwija infrastruktura wokół tej przystani. No teraz budowane są po drugiej stronie Wisły też
Stanice wodne, chociażby w Murzynowie, u ujścia Skrwy. Jednym słowem, ten subregion staje się coraz bardziej atrakcyjny i przypomnę, że to jest największy akwen sztuczny w obrębie Mazowsza.
No tak, on y, ciągnie się aż do y, Włocławka, zdaje się.
Aż do Włocławka. W dużej części jest w granicach województwa mazowieckiego. No więc y, oczywiście my jesteśmy w sposób y, naturalny zainteresowani rozwojem tutaj sportów i wodnych, i turystyki, i aktywizacją tych terenów.
Natury cud i bliżej nam do nieba. Może tu, może tam, ciągle tę nadzieję mam, że w Bieszczadach znajdę swoją Kalifornię. Hej, zaś ciszy wokół nas, nad doliną morze gwiazd, losu szlaki, by jak ptaki żyj swobodnie. Może tu, a może tam, ciągle tę nadzieję mam, że w Bieszczadach znajdę swoją Kalifornię. Hej, zaś ciszy wokół nas, nad doliną morze gwiazd, losu szlaki, by jak ptaki żyj swobodnie.
Na regatach w Duninowie spotykamy również starostę y, płockiego. Panie starosto, w tamtym roku nie mogłem pana spotkać, bo pana nie było. No to wy- chcę wykorzystać tą okazję. Skąd ten pomysł, że starostwo y, włączyło się w tą inicjatywę y, wójta gminy Nowy Duninów?
No to jest przepiękna inicjatywa tej, tego samorządu, kontynuowana przez obecnego pana wójta Mirosława Krysiaka w sposób perfekcyjny. Odgrywa ogromną rolę promocyjną, nie tylko dla Nowego Duninowa, ale również dla całego tego regionu i powiatu płockiego. Sądzę, że jest to okazja, żeby pokazać to piękno tego skrawka naszego powiatu płockiego po tej stronie z widokiem na piękny, piękną skarpę, Brwilno, dalej Płock, no i pokazanie tych walorów.
Na Płock. No tak, tak.
Sporty wodne to jest ta część działalności
Gminy?
w kulturze i w sporcie, w turystyce słabo rozwinięta. Jeżeli pokazujemy, jak pięknie można spędzić czas tej nad wodą i Na tym pięknym zalewie to y, zachęcamy wielu ludzi, żeby sobie tak czy mniejsze jachty, czy większe trochę pokupowali i tutaj cieszyli się y, tym y, doznaniem, jakiego nigdzie nie da się przeżyć. A ponadto żeglarstwo to jest taka wspaniała forma rekreacji, że człowiek jak wypływa na dłużej, to zaczyna marzyć o domu. I potem jak wraca, to y, bardziej ceni dom.
Chętnie wraca do tego domu.
A z drugiej strony w tych zmaganiach y, często niebezpiecznych, to tak na początku, jak to żeglarze mówią, wita się z nowym y, przyjacielem, którego nie bardzo zna, a kiedy żegna się po tych trudach, to prawie już jak z członkiem rodziny, o którym pamięta, o którym więcej wie i którego bardzo lubi i tęskni za nim.
Ależ niewiarygodny!
I prosimy o ponowne zabezpieczenie.
Zachowujemy ostrożność, szanowni Państwo.
Trzymamy dzieci za rączki, bo one są bardzo ciekawe i słusznie, że ciekawe są świata, ale i muszą być bezpieczne.
Bezpieczne przede wszystkim. No i oczywiście czas dla fotoreporterów.
Panie pośle, kolejne regaty w Duninowie. Widzimy posła na Sejm Piotra Zgorzelskiego. Jest pan tutaj zawsze, co rok.
Jestem tutaj zawsze, co rok, bez względu, bez względu na pogodę.
Mimo pogody.
Po prostu należę do fanów tej wspaniałej imprezy, kultowej można powiedzieć, nadwiślańskiej, jednej z największych na Mazowszu Północnym. Chcę powiedzieć, że ona się świetnie wpisuje w obchody Roku Wisły, bowiem w dwa tysiące siedemnastym roku będziemy obchodzić pięćset pięćdziesięciolecie wolnego flisu na Wiśle, kiedy to dzięki właśnie temu, że miasta nadwiślańskie wróciły do macierzy, Polska stała się potęgą europejską. Warto o tym pamiętać.
Dzisiaj marszałek Struzik wcześniej przed panem powiedział mi, e, wody dużo pod kilem, ale również przy żaglach. No ale e, Wodniak, czy by padał deszcz, czy nie, to i tak będzie mokry po regatach.
Typowa wodniacka pogoda. Nad nami i pod nami. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni, szczęśliwie wrócą i będziemy mieli za parę godzin możliwość wręczenia im pucharów.
Jestem przekonany, że to będzie naprawdę koncert nad koncertami.
Zapraszamy wszystkich żeglarzy tutaj pod scenę, bo za chwilę będzie wręczenie nagród.
Witam wszystkich, którzy ukończyli przy tej y, wspaniałej lipcowej pogodzie regaty, którzy dotrwali do końca i, i będę y, czytał jak zwykle od końca. Jeżeli dojdę do trzeciego miejsca, to załogę, załogę, która zajęła trzecie miejsce i drugie i pierwsze, bardzo prosimy tu na scenę na podium. I proszę na podium sternika Romana Winiarka wraz z załogą jachtu Filip. Na drugie miejsce na podium załogą jachtu Lady ze sternikiem Mirosławem Ciecierskim. I na najwyższe podium Deutschmana Piotra wraz z załogą jachtu Akka. I na podium poprosimy Pawła Jędrzejewskiego wraz z załogą jachtu Azzurra, trzecie miejsce. Na drugie miejsce na podium prosimy Jarosława Grzelskiego wraz z załogą jachtu Bazyl dwa. I na najwyższym podium zapraszamy Andrzeja Rygielskiego wraz z załogą jachtu Angela. Podium na scenie bardzo proszę. Sternika Michała Zmysłowskiego wraz z załogą jachtu Nie Taka Mała. Na, drugą miejsc, na drugie miejsce na podium zapraszam Andrzeja Kąpińskiego wraz z załogą jachtu Niania. I na najwyższe podium proszę Krzysztofa Lewandowskiego wraz z załogą jachtu Huzar.
A nagrody wręcza wicestarosta powiatu płockiego pan Janusz Ciastek, pan Adam Sierocki, przewodniczący Rady Powiatu Płockiego oraz pan Wojciech Krzewski, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Płocku.
I na podium zapraszam Jurka Zapałę wraz z załogą jachtu Jamajka. Na drugie miejsce na podium zapraszam Michała Machowskiego z załogą jachtu Anankę.
Na, i na pierwsze miejsce zapraszam Marcina Kucelmana wraz z załogą jachtu M K Cafe.
A nagrody wręcza pan Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Pan Mirosław Krysiak, wójt gminy.
Od razu wszystkich proszę na podium. Na pozycję trzecią na podium zapraszam Adriana Lewandowskiego wraz z załogą jachtu Umbriaga. Na miejsce drugie na podium to załoga jachtu Hania pod kierownictwem sternika Marcina Wenderlicha. I na najwyższe miejsce na podium zapraszam sternika Jana Marciniaka z załogą jachtu Loverboy.
Prawie cztery kilogramy ryb złowił wędkarz z Płocka podczas zawodów wędkarskich, które odbyły się na Zalewie Piechota.
Ładnie, ale było przez chwilę tylko ładnie. Tak było dalej. Dwa sto czterdzieści sześć. To jest to, to było to, tak, to nie, nie liczy się, bo to kolega zgłosił przypadkowo.
Jeszcze jest jedno.
To nie ma znaczenia, że to jest parę gram. Tak, żeby może pan tutaj wynik złapał.
Trzy dziewięćset.
Trzy dziewięćset.
Trzydzieści dwa zapiszę.
Panie wójcie, stoimy nad zbiornikiem wody, który należy do gminy Gostynin. A kolejne zawody wędkarskie.
Tak, właśnie kończą się kolejne zawody wędkarskie o Puchar y, Przewodniczącego Rady Gminy i Wójta Gminy Gostynin. Y, cieszymy się, że pogoda dzisiaj dopisała, bo wczoraj troszeczkę mieliśmy wątpliwości w tym zakresie. Zainteresowanie.
Wczoraj była pogoda dla żeglarzy.
Tak, zainteresowanie w tym roku jest troszeczkę może mniejsze, ale to, co słyszę, że po prostu równolegle jakieś inne zawody wędkarskie są w innych rejonach i stąd może jest, dlatego zainteresowanie może w tym roku jest troszeczkę mniejsze.
Organizowanej do tego?
Niemniej jednak doceniamy startujących. Wyniki są bardzo zróżnicowane, od czterech prawie kilogramów do set gramów. W związku z niektórzy po prostu trafili na dobre warunki.
Ja rozmawiałem poza kamerą z wędkarzami. Bardzo lubią przyjeżdżać tutaj na ten zbiornik wodny.
No cieszymy się, że właśnie że jest to zainteresowanie tutaj. Wydzierżawiamy ten zalew kołu wędkarskiemu, opiekują się nim, no i zarybiają też oczywiście, tak jest w umowie zapisane w umowie dzierżawy.
Zarybiają. No właśnie, bo przyjeżdżają tutaj lu- ludzie również z Płocka, z Kutna, z Łęczycy.
No, nawet obserwując dzisiejsze zawody, to większość zawodników to są zawodnicy z Płocka.
Rozumiem, że gmina jest sponsorem nagród.
Tak, oczywiście. Przeznaczałem co roku.
Jakie nagrody?
To są...
Pierwsze miejsce, co dostanie zawodnik za pierwsze miejsce?
To już tutaj prezes zdecydował, co będzie, to już nie ja nie dokonywałem podziału. Prezesowi dajemy pulę pieniędzy, a prezes dokonuje zakupów.
Czyli... Jurku, które to zawody, które się przed chwilą zakończyły?
O ile nie licząc pierwszych zawodów, które były Pucharem Burmistrza, to jeżeli chodzi o zawody o Puchar Wójta i Przewodniczącego Rady, to są piętnaste zawody.
piętnaste zawody. Dużo zawodników dzisiaj brało udział?
No dzisiaj było mało wyjątkowo, dlatego że zarówno w Kutnie, jak i we Włocławku odbywały się zawody równolegle i tutaj przyjechały, przyjechali tylko wędkarze z Płocka i z Gostynina uczestniczyli.
No właśnie, bo rozmawiałem przed chwilą z wójtem, który powiedział, że właśnie no, zawodników nie ma za dużo, ponieważ w okolicy są inne zawody.
Tak, oczywiście we Włocławku są jakieś tam zawody, a w Kutnie jakaś Liga Kutnowska jest w Pławikowej, dlatego tak.
Jurek, zadam ci podchwytliwe pytanie. Dzisiaj nie mają ryby. Czy wy za zarybiacie? Bo może ryb tu nie ma.
Nie, tu co roku, co roku zarząd okręgu zarybia karpiem, amurem. Ryb jest wiadomo coraz mniej, bo tutaj jest duża presja wędkarska, bardzo dużo wędkarzy ostatnio z Kutna przyjeżdża i ryby są wyłapywane, także będziemy musieli zwrócić na to uwagę, żeby zarybianie było dużo większe.
Jak przyjechałem tutaj koło dziesiątej, to słyszałem, że jakiś wędkarz złapał amura, tylko że mu się wypiął.
Nie no, amurów to w tym roku złapano około dwudziestu sztuk, takich do dziesięciu kilo, nie? Niektórzy puszczają takie amury z powrotem do wody, niektórzy biorą, no bo mają takie prawo, nie? No ale i karpie, no największe są karpie, karpie takie do dwudziestu kilo są.
Kto jest fundatorem nagród?
No, głównym fundatorem jest gmina Gostynin, czyli puchar taki okazały, <laughs> jak widać, wędka i jeden kołowrotek będzie ufundowany przez gminę Gostynin. Jedną nagrodę, jak corocznie zresztą, ufunduje sklep wędkarski Asik i dwa skromne upominki nasze <laughs> skromne koło Elgo Gostynin.
I tak, miejsce pierwsze z wynikiem trzy tysiące osiemset trzydzieści punktów zajął kolega Piotr Opała. Panie wójcie.
Gratuluję bardzo serdecznie. Zapraszam na przyszły rok.
Postaram się przybyć. Drugie miejsce z wynikiem dwa tysiące sto czterdzieści punktów zajął kolega Marcin Kowalski.
Też bardzo dobry wynik. Również gratuluję i zapraszamy na przyszły rok.
Trzecie miejsce z wynikiem tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć punktów zajął kolega Jastrzębski Henryk.
Również gratuluję i do przyszłego roku.